Mecenasem programu jest Zakład Krajowej Spółki Cukrowej SA, producent marki Polskie Przetwory. Są powody do jedzenia.
Witajcie, dzisiaj będę gotował w podziemiach zamku w Golubiu. W tym i w kolejnym odcinku pokażę Wam kilka pomysłów na wielkanocny stół. Wszak czas już zacząć myśleć o świętach. Golub Dobrzyń to jedno z najbardziej fascynujących miast w naszym regionie. Przez jego środek przepływa Drwęca, rzeka graniczna. Przez 105 lat Drwęca wyznaczała granicę rosyjsko-pruską, a wcześniej oddzielała ziemie krzyżackie od polskiej. Dziś również stanowi granicę dwóch historycznych regionów, ziemi dobrzyńskiej i chełmińskiej. Smoothie to wyłącznie polskie owoce i jarmuż. Nie zawierają wody ani nic poza samymi owocami, a pasteryzacja gwarantuje im dłuższy termin do spożycia. O znaczeniu jarmużu w kuchni regionalnej opowiem w następnym odcinku. Przede wszystkim chcę zaznaczyć, że różnice kulinarne pomiędzy ziemią dobrzyńską a chełmińską są minimalne. To dlatego, że po obydwu stronach rzeki były dostępne te same produkty. W Golubiu i Dobrzyniu gotowano raczej skromnie. Gotowano głównie ziemniaki i mąkę. Z warzyw najpopularniejsza była kapusta. Na ziemi chełmińskiej, czyli tej majętniejszej stronie Drwęcy, panowało powiedzenie: chłopie kurę ino wtedy, gdy un jest chory albo kura jest chora. Wieprzowe mięso w biedniejszych domach jadano raz w roku, właśnie na Wielkanoc. Dlatego moje gotowanie zacznę od wieprzowiny i będę gotował w podziemiach zamku. Jestem przekonany, że szynka na dworze znajdowała się nie tylko raz w roku. Będzie to szynka gotowana. Najważniejsze, aby było dużo warzyw właśnie podczas gotowania. Tradycyjnie przygotowujemy szynkę peklową, czyli musimy poświęcić tutaj troszeczkę więcej czasu, minimum 2 dni. Należy przygotować mieszankę wody i soli peklującej, czyli na 1 litr i 100 gram soli peklowej. Nie wolno przesadzić, aby szynka nie była zbyt słona, ale też nie wolno trzymać jej zbyt długo. Myślę, że takie 1-2 dni w zupełności wystarczy. Ważne, aby na koniec była bardzo różowa. Zakłady mięsne Kier posiadają największą ubojnię trzody w regionie kujawsko-pomorskim. Żywiec, który trafia do zakładu Kier, pochodzi od lokalnych rolników. To gwarantuje, że mięso kupowane w sklepach firmowych Kier jest 100% pochodzenia polskiego. Aby mięso mi się szybciej ugotowało, przekroję je na pół. Zasada gotowania mięsa jest bardzo prosta. Kiedy chcemy uzyskać wywar, gotujemy mięso od zimnej wody. Jeżeli chcemy mieć pyszną sztukę mięsa, wodę należy wcześniej zagotować i do tak gorącej wody mięso właśnie włożyć. Wodę najpierw posolę. Pamiętajmy, że jeżeli mięso jest peklowane, solimy dopiero po kilku minutach, kiedy sól puści i woda będzie odpowiednio słona. Mięso ląduje w gorącej wodzie.
Czas na warzywa. Cebulkę przesmażę. Chciałbym, aby wywar był dosyć intensywny. Cebula w grubych kawałkach ląduje na patelni. Wcześniej przygotowałem warzywa. Marchew, seler pokrojony w grubą kostkę ląduje na patelni. Dorzucę pietruszkę i por przekrojony na pół ląduje w garnku. Ważne są przyprawy. Ziele angielskie. Chyba nieodłączny element mocnych wywarów. Liść laurowy. Doda tego charakterystycznego smaku rozmaryn. Nie może zabraknąć czosnku. Świetnie będzie pasował. Tak przygotowana szynka będzie musiała się gotować około 1,5 godziny. Ważne, aby była bardzo miękka. Jak złapiemy palcami, powinniśmy oderwać kawałki mięsa. Dodam również nieobrane, ale dobrze umyte ziemniaki. Odrobina pieprzu. I tak przygotowane warzywa lądują w garnku, gdzie wcześniej umieściliśmy szynkę. Mamy chwilę czasu, aby poczekać i cieszyć się tym, jak to wszystko powolutku pyrga. Czas na sos. Do tego potrzebuję boczek pokrojony w drobną kostkę. I od razu wrzucę na patelnię. Niech się wysmaży. Cebulkę pokroję w drobniutką kosteczkę. Jeszcze kawałek jabłka. Czas na jabłka i cebulę. Wszystko jeszcze dokładnie przesmażę. Chwilę to potrwa. Chciałbym, aby cebulka była lekko złota. Wszystkie składniki się przesmażyły. Dodamy masło, mąkę pszenną wrocławską. Taki typ 500 w zupełności nam wystarczy. A tą naszą dostarczyły młyny Szczepanki. Przyrumienię mąkę. Czas na musztardę. Chrzanowa będzie doskonała. Tak spora łyżka. Całość jeszcze podsmażę 2 minutki. Ten wywar z szynki jest smakowo doskonały. Użyję go do rozcieńczenia sosu. Pachnie pięknie. Sos robi się mocniejszy. Mleko. Sos robi się kremowy. Będę go rozcieńczał tak długo, aż będzie bardzo aksamitny, nie za gęsty. Soli. Czarnego pieprzu. Natkę pietruszki drobno kroję. Skoro święta, nie może zabraknąć rzeżuchy. Wsypię troszeczkę do sosu. I moje danie gotowe. Wystarczy nałożyć na talerz. Na początek na talerz wleję sos. Szynka bardzo miękka. Ziemniaczki ugotowane. Oj, Jezu, ale gorące. Ho, ho, ho. Jednego przekroję. O, ależ mięciutkie.
Na górę jeszcze łyżka sosu. Rzeżucha do dekoracji. Świetnie będą pasowały różnego rodzaju gotowane warzywa. Mogą być to na przykład szparagi. Świetnie sprawdzi się gotowany brokuł. I moje danie gotowe, inspirowane kuchnią chełmińską, dobrzyńską. Takie rzeczy tutaj jadano. Smacznego. Skoro przygotowuję potrawy na Wielkanoc, to na stole muszą pojawić się jajka. Co ciekawe, wiejscy gospodarze kiedyś nie jedli jajek zbyt często. Hodowali drób. Oczywiście dawali jajka do swoich wypieków, czasami jedli jajka na twardo, ale rzadko. Łatwiej było jajka sprzedać. Na pewno okoliczni chłopi handlowali nimi na rynkach w Golubiu i sąsiednim Dobrzyniu. Nie ma jednak wątpliwości, że jajka były nieodłącznym elementem święconek i w miastach, i na wsiach. Ja podam je dzisiaj na sałatce z pieczonych buraczków z sosem chrzanowym. Moje danie zacznę od przygotowania sosów, aż dwóch. Do pierwszego potrzebuję krem balsamiczny. Może być smakowy, na przykład pomarańczowy, ale także potrzebuję ocet balsamiczny. Oliwa z oliwek. Podprażyłem wcześniej pestki słonecznika. Pokrojony szczypiorek, sól, pieprz świeżo mielony, odrobina miodu. Teraz wszystko wystarczy bardzo dokładnie wymieszać. I kolejny sos. Potrzebuję do tego chrzan. Nie ma świąt bez majonezu. I właśnie do tego sosu użyję majonez. Dwie takie spore łyżki. Sól, kolorowy pieprz i rzeżucha, świeżo ścięta, zawsze pięknie pachnie. Całość dokładnie wymieszam. Do sosu dorzucę odrobinę czosnku niedźwiedziego i pieprz cytrynowy. Całość dokładnie wymieszam. I tak przygotowany sos wyłożę na talerz. Ale nie cały. Dokładnie rozsmaruję. Na sos ułożę rukolę. Czas na jajka i buraczki. Buraczki wcześniej upiekłem i pokroiłem na cieniuteńkie plasterki. Ugotowane jajka na twardo. Na nie ląduje buraczek.
I jeszcze kilka buraczków do dekoracji. Czas na szparagi. Myślę, że taki zielony element w daniu świetnie się sprawdzi i też uzupełni kolorystycznie i smakowo moją sałatkę. Wystarczy je leciutko sparzyć w wodzie z cukrem, solą i odrobiną cytryny. Kilka rzodkiewek do dekoracji. Sos z octu balsamicznego i miodu podkreśli smak i pięknie udekoruje talerz. Pięknie, smacznego! W dzisiejszym odcinku Smaków Kujaw i Pomorza to już wszystko. Za tydzień ugotujemy kolejne dwie wielkanocne potrawy. Ugotujemy przepyszną zupę z kiszonej kapusty a la żurek z białą kiełbasą oraz zapieczemy brokuły pysznym sosem pomidorowym, boczniakami i kolejnym białym sosem. Będzie ciekawie. Do zobaczenia!